Cześć, witajcie, jesteśmy dzisiaj w Mnikowie pod Krakowem, dwadzieścia kilometrów mniej więcej od centrów, u Kamila i Roksany Lipińskich. Kamil i Roksana są od jedenastu lat w branży nieruchomości.
Mhm.
Mówią, że w sumie jakby to policzyć dwadzieścia dwa.
Tak.
<laughs> Bo oni <laughs> tutaj akurat to korzystniej wypada, te sumowanie.
Mamy wspólnie dwadzieścia dwa lata doświadczenia w nieruchomościach.
Dokładnie. Zaczynali jako pośrednicy, wiele lat obsługiwali deweloperów od strony biura sprzedaży. Rok temu, nie, chyba już więcej, już zaraz będzie półtora roku temu, byli też u mnie na warsztatach i jest pierwsza inwestycja, zaraz ją Wam pokażemy.
Półtora roku temu. Mhm.
Druga już jest działka też zarezerwowana, obecnie też prowadzą szkolenia dla Dewelopuj. Także moi drodzy, powiedzcie, powiedzcie, pokażcie nam tą inwestycję, powiedzcie nam właśnie, co tutaj budujecie.
Jasne. Dzięki, Paweł, za przedstawienie nas. Ja może jeszcze nawiążę do tego, co powiedziałeś. Tak jak mówisz, około półtorej roku temu byliśmy u Ciebie na warsztatach deweloperskich. To jest o tyle ważne, że to tam podjęliśmy decyzję, że definitywnie idziemy w tym kierunku, że mamy już pewne doświadczenie, mamy pewną wiedzę, prowadziliśmy bardzo dużo biur sprzedaży i marketingu oraz zarządzaliśmy wewnętrznymi, wewnętrznymi procedurami w spółkach deweloperskich i stwierdziliśmy, że to jest ten moment, żeby rozpocząć własną inwestycję i po powrocie z warsztatów podjęliśmy się szukania działki.
Ale potrzebowaliśmy kopa do działania i faktycznie szkolenie dało takiego kopa, że tak, teraz.
Tak. Ja pamiętam, że Was zaczepiłem, bo my się już też znamy, wydaje mi się, że też sporo.
<laughs>
<laughs> Z jedenaście lat właśnie, bo zaczynaliśmy też w pośrednictwie dość w, w różnym czasie i pamiętam, że zaczepiłem Cię, Kamil, właśnie w kwestii tego, czy byś przyjechał, a mówisz, no przyjadę i mówiłeś mi, że jedziesz po prostu posłuchać, a wyjeżdżając już, że podjęli decyzję, że będziesz budować, także widać, że słowa przemieniły się w czyny, ja się bardzo, ale to bardzo cieszę.
Yy...
Moi drodzy, mamy tutaj osiem domów, osiemset pięćdziesiąt metrów P U M u i powiem Wam, że to, co jest dla mnie mega, to się rzadko zdarza, mi się nie zdarzyło, to właśnie Kamil i Roksana yy, tak naprawdę na etapie już zanim zaczęli budowę, udało im się pozyskać kilka rezerwacji na tą inwestycję. Yy, w ten sposób też no, zaczęli finansować tą inwestycję klientami. Powiedzcie, jak to zrobiliście, bo tak naprawdę to nie jest łatwo się uwiarygodnić, nie mając żadnego portfolio wcześniejszego, jeżeli chodzi o własne inwestycje.
<laughs>
I tak naprawdę no, no to, to jest trudne, tak? Jeszcze jak nawet nie widać, że koparka jeździ. Jak to, jak to zrobiliście? Roksana, może ty powiesz.
Relacje, Paweł. Przede wszystkim relacje, bo faktycznie tak, to jest bardzo trudne, dlatego że klient przychodzi i pierwsze co to pyta, pani Roksana, ale to które osiedle już, tak? <laughs> Pokażcie nam coś, co już wybudowaliście. No a tutaj ciężko się, jest się pochwalić, czym my sami wybudowaliśmy, no bo to jest faktycznie nasza pierwsza inwestycja, którą realizujemy, a nie tylko którą zarządzamy, czy którą sprzedajemy. Natomiast tutaj bardzo nam pomogła szczera rozmowa z klientami. Ja jestem tego zdania, że Jeżeli nie mam takiego doświadczenia, którym ja mogę się pochwalić, to chwalę się tym, czym mogę się pochwalić.
No to czym się chwaliłaś?
<laughs> Sprzedażą, moimi wcześniejszymi współpracami z deweloperami, doświadczeniem inżyniera, którego mamy, mieliśmy, mamy właśnie bardzo, bardzo tutaj sprawnych, z dużym portfolio, doświadczeniem ekipy budowlanej, tak? Co prawda w momencie, w którym my startowaliśmy z przedsprzedażą, no to tutaj jeszcze nie było nawet tej dziury w ziemi, więc tej ekipy jeszcze nie było, ale to nie oznacza, że nie mieliśmy jej zakontraktowanej, prawda?
Mhm. Jasne.
Więc jak najbardziej jest dużo argumentów, tylko ważne jest to, żeby faktycznie z tymi klientami być szczerym i nie kombinować, nie, nie mówić czegoś innego.
Mhm.
<laughs>
Tak. Z tego, co też wiem, to bardzo ty stawiasz na bardzo szybki kontakt z klientem. Jeżeli piszą, pytają o ofertę, że w ten sposób się uwiarygadniasz.
Mhm.
Czy coś więcej na ten temat możesz powiedzieć?
Mhm. Tak, to znaczy no dzisiaj żyjemy w takim bardzo szybkim świecie, więc jest, my jesteśmy tu i teraz i klienci jak są w procesie zakupowym czy w procesie poszukiwania nieruchomości, też są tu i teraz. I ja naprawdę staram się zawsze ten telefon odebrać, a jeżeli go nie mogę odebrać, to od razu wysyłam wizytówkę, że przepraszam, nie mogę teraz rozmawiać, ale oddzwonię, nie wiem, za dwie godziny, oddzwonię później, imię, nazwisko, nazwa inwestycji, więc jak ja już oddzwaniam do klienta, to on pamięta, aha, dobra, ja już wiem, o którą ofertę chodziło.
Okej.
Natomiast e, telefony to jest jedna rzecz, ale ważniejszą rzeczą myślę, że też są maile, bo to jest e, mail, czas, czasami my maile po prostu bagatelizujemy, że wydaje nam się, że jeżeli przyszedł mail, to ktoś może nie do końca jest zainteresowany, może to nie o to chodzi.
Może niekoniecznie zależy mu na szybkim kontakcie, bo wysyła maila, a doświadczenie nasze mówi zupełnie odwrotnie. Bardzo dobrą relacją, reakcją klientów się spotykamy, jeżeli my na tego maila odpiszemy od razu albo oddzwonimy od razu do klienta. Okazuje się, że oni chcą tego szybkiego kontaktu, ale wygodniej im było.
Pewnie ich to pozytywnie zaskakuje.
Bardzo często tak.
I tu jest jeszcze jedna ważna rzecz, bo o ile na przykład biura sprzedaży czy pośrednicy, którzy zajmują się sprzedażą nieruchomości, na ten pierwszy kontakt faktycznie reagują dość szybko i raczej klienci na to się nie skarżą, żeby ten pierwszy kontakt występował jakoś późno. Natomiast w momencie, kiedy klient dopytuje, yy, wysyła jakieś kolejne maile właśnie z dopytaniem po spotkaniu, czasami to jest yy, taki mail, gdzie nam się wydaje, że my już odpowiedzieliśmy na wszystkie pytania i że my już z klientem przecież na ten temat rozmawialiśmy i on powinien to wiedzieć, dlaczego on nas znowu dopytuje o te same kwestie. I tu jest ważne, żeby w tym procesie klienta też nie zostawiać i faktycznie, jeżeli w danym momencie nie znamy odpowiedzi na pytanie albo nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, to nawet dać krótką informację. Teraz nie mogę, ale odpiszę czy odpowiem w określonym czasie.
Mhm.
I tu widzę, że klienci bardzo doceniają to zaopiekowanie, bo to uwiarygadnia nas, że wiemy, co robimy i że faktycznie jesteśmy dla tych klientów, ale też wcale nie powoduje, że te, ci klienci nam wchodzą na głowę, bo też możemy postawić granice.
Mhm. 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 Tak, słuchajcie, to nie są wcale tak naprawdę trudne rzeczy, a mało kto to robi, a prawda jest taka, że my wszyscy jako ludzie przekładamy wszelkie decyzje, czy to chcemy coś zakontraktować, kupić, te, te pierwsze kontakty przekładamy na to, jak potem ta współpraca może się układać, więc na pewno jeżeli właśnie wy bardzo szybko odpowiadacie, to ludzie patrzą, o, bardzo kontaktowa firma i chciałbym z taką współpracować, po prostu nie boję się tutaj powierzyć im swoich środków, żeby budowali dla mnie dom.
Mhm. Mhm.
No ale słuchajcie, starczy tego wstępu, chodźmy, Kamil, pokaż nam, co się dzieje na tej budowie.
Pewnie, zapraszam.
Moi drodzy, tu w ogóle mamy dzisiaj szczęście, bo na osiemdziesiąt procent miało dzisiaj padać i padało z rana, mieliśmy już w ogóle nagrania odwołać, natomiast pogoda jest naprawdę super, <laughs> jak na to, co miało być.
Na budowie musi być wszystko dopilnowane, nawet dbamy o pogodę.
Dokładnie. Kamil, to opowiedz nam o tej właśnie budowie, co, yy, o, o, o tym, co tutaj się dzieje w tym momencie.
Tak, na naszej budowie realizujemy osiem domów w zabudowie bliźniaczej i mamy tutaj zdywersyfikowany metraż. Mamy cztery domy typu A o metrażu około stu dwudziestu metrów kwadratowych. Są to domy pięciopokojowe z garażem jednostanowiskowym. E, natomiast kolejne cztery domy są to domy o metrażu około dziewięćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych, trochę mniejsze, także, e, staraliśmy się, mm, wybrać taki produkt, gdzie będziemy mieli większe dotarcie do klientów, jakby większy jest ten target klientów. Widzimy mniej więcej podobne zainteresowanie jednymi i drugimi domami. To jedne i drugie, e, wpisują się w zaint-, w zapotrzebowanie rynku.
Jasne.
Tutaj pokażę Ci na rzutach pierwsze cztery budynki są to te większe budynki typu A oraz kolejne cztery budynki typu B, trochę mniejsze, gdzie nie mamy garażu, mamy miejsca postojowe przed budynkami.
Powiedz właśnie, skąd pomysł na różne metraże, tak? To zawsze jest problem na budowie, bo tutaj się mogą budowlańcy pomylić. <laughs> Ja zawsze staram się robić jeden wariant lokalu.
Od tego mamy inżynierów, żeby, żeby się nikt nie pomylił. E, wiesz co, tą działkę kupiliśmy już z projektem i ze złożonym wnioskiem o pozwolenie na budowę. Zanim zdecydowaliśmy się kupić działkę, dokonaliśmy tak naprawdę kilkudziesięciu analiz różnych działek. Część działek trafiała do nas z różnych naszych źródeł, e, właśnie już z różnymi projektami. Większość tych z projektami odrzucaliśmy, ponieważ nie było to coś, co by nam się podobało, co byśmy widzieli, że ma odpowiedni potencjał sprzedażowy. Natomiast ten projekt od początku przypadł nam do gustu. Zrobiliśmy tutaj bardzo delikatne korekty, e, lekkie optymalizacje, natomiast, e, Pod kątem rynku, pod kątem zapotrzebowania uznaliśmy je za bardzo atrakcyjne, a sama dywersyfikacja, zawsze uważałem, że to jest akurat dobry pomysł. Faktycznie jest to bardziej problematyczne na budowie, łatwiej się buduje osiem, dziesięć, dwadzieścia powtarzalnych jednostek. Natomiast z punktu widzenia sprzedaży uważam, że mamy po prostu większy, większy target klientów, większą tą grupę docelową, która może zdecydować się na nabycie domu u nas.
Tak, tak, no jak najbardziej. To jest kierunek bardzo dobry pod tym kątem właśnie, że macie i tańsze domy w ofercie, możecie napisać, że cena od i podać tą
Mhm.
Mhm.
niższą, tak? A klient, który przyjeżdża na miejsce, okazuje się, że chciałby większy dom, to taki ten dom powstanie. E, ja powiem tak, jeszcze się na takie nie zdecydowałem na taki wariant, powiem wam, że miałem taką sytuację w pierwszej inwestycji, którą kończyłem, kupiłem działkę z już z wybudowanym stanem surowym zamkniętym. Akurat były trzy rzędy szeregów i w tym środkowym rzędzie, gdzie miał być przejazd, no oczywiście panowie budowniczy zapomnieli, że ten jeden dom ma być o półtora metra mniejszy niż ten po boku i trzeba było robić pozwolenie zamienne, więc w tym momencie, jak mam nawet zrobić w bocznych dodatkowe okno, to się <laughs> trzy razy zastanawiam.
To jest kwestia, kwestia naszych doświadczeń, prawda?
Nie, no jasne, żartuję sobie tak naprawdę, no od tego też jest inżynier, żeby tego przypilnował. Moi drodzy, widzę, że wy zdobyliście spore doświadczenie na tych budowach, które sprzedawaliście innym deweloperom, bo tutaj ledwo zaczęliście, a wy już prąd macie.
<laughs> Koniecznie.
Tak, powiem Ci, że jesteśmy przewrażliwieni na tym punkcie. Myślę, że tak pozytywnie przewrażliwieni. No mamy takie doświadczenie, że bardzo wiele inwestycji jest opóźnionych właśnie przez dostawców mediów. Budynki stoją, są gotowe, nie można w nich zamieszkać, nie można ich odebrać, ponieważ media nie są przyłączone, więc bardzo mocno ten aspekt badamy jeszcze przed zakupem działki, jakie tutaj mamy warunki przyłączenia, jakie terminy. Tutaj mieliśmy sytuację taką, że kupując działkę była już podpisana umowa z gestorami mediów, umowa przyłączeniowa. Po naszej stronie było wyegzekwowanie faktycznie terminu realizacji. No i dzisiaj budowa jest na etapie budowy stanu surowego, a skrzynki elektryczne są już przyłączone, więc nic nas tutaj nie zaskoczy.
Także drodzy klienci, jeżeli nas oglądacie i spotkacie taką budowę, że na tym etapie jest skrzynka, to jest symbol, że ta inwestycja się uda, tak?
I jest szansa, że będzie w terminie wtedy.
<laughs> Dokładnie.
Na naszej inwestycji nie będzie przyłącza gazowego. Mimo podpisanej umowy przyłączeniowej z P S G zdecydowaliśmy się na podniesienie standardu i zrobienie tutaj pomp ciepła oraz instalację przygotowania pod montaż paneli fotowoltaicznych, tak żeby on dla naszych klientów nie był problematyczny. W związku z czym po pierwsze nie będziemy mieli tutaj też problemu terminowego z przyłączem gazu, a w całej jakby inwestycji we wszystkich budynkach jest zaplanowane ogrzewanie podłogowe, które bardzo dobrze współpracuje z pompami ciepła.
No i unikamy także ciągnięcia tej instalacji przez ogródki, która tak była tutaj zaprojektowana i tak można ją było wykonać.
Czyli umowa z P S G już była, czy były tylko warunki?
Była.
Była, natomiast została przez nas wypowiedziana, bo podjęliśmy decyzję, że idziemy w pompy ciepła.
Myślę, że to jest dzisiaj dobry kierunek, bo już wszyscy klienci zostali wyedukowani, że gaz bardzo drożeje i też zostali wyedukowani w tym, że ogólnie nie ma nowych umów przyłączeniowych, także gaz się stał bardzo nieatrakcyjny dla klienta docelowego, a tak naprawdę ta zmiana, o której mówisz, może się okazać, że praktycznie odbędzie się bez jakiegoś tam szczególnego zwiększenia kosztów budowy, a wszyscy będą bardziej zadowoleni.
Mhm.
Tak, koszty budowy nieznacznie wzrosły z uwagi na pompy ciepła, natomiast oczywiście bierzemy pod uwagę, że nie musimy wykonywać kominów spalinowych, nie robimy tej, tych przyłączy gazowych, w związku z czym wzrost nie jest aż tak długi, duży, jak mogłoby się wydawać, a uważamy, że będzie to bardziej atrakcyjne.
Moi drodzy, sam wiem z doświadczenia, bo zaczynałem jako pośrednik, że inna jest perspektywa, póki się nie buduje, patrzenia na budowę, to co robi deweloper, na całą inwestycję. Inna jest całkiem perspektywa, jak się zacznie budować samemu. Powiedzcie, co się w ogóle zmieniło w waszym myśleniu, tak?
<laughs> Wiesz co, nie wiem, czy koniecznie w myśleniu, ale na pewno w funkcjonowaniu, dlatego że no dzisiaj ta inwestycja jest naszym trzecim dzieckiem, tak?
Aha. Aha.
Natomiast w tym pozytywnym rozumieniu. E, I jakby to, jakie mieliśmy wcześniej doświadczenia, to na przykład w momencie, kiedy e, współpracowaliśmy z klientami i oprowadzaliśmy klientów po inwestycji, to my cały czas byliśmy dla klientów tą wizytówką, prawda, tą twarzą tej inwestycji. To nie było ważne, że deweloperem jest ktoś inny, natomiast to była pani Roksana i pan Kamil. Ale problem był taki, że jeżeli pojawiały się jakieś kwestie sporne, coś, co na przykład my byśmy rozwiązali inaczej na budowie, coś, co nam sugerowali klienci, nie mieliśmy tej decyzyjności. I to chyba najbardziej bolało, dlatego że my namawialiśmy klientów do zakupu, a później tak naprawdę nie zawsze byliśmy w stanie ich uchronić przed jakimiś e, no, historiami, tak? Natomiast w ty- taka bezwładność, tak.
Jasne, taka bezwładność. No, tak, tak. Też to znam i powiem szczerze, że nie lubię tego, bo się okazuje czasem, że coś jako pośrednik obiecywałem, coś miało być zrobione, potem się okazywało, że nie jest, a ludzie to kojarzyli ze mną.
Mhm. Tak.
I powiem szczerze, że już nie mam chęci <laughs> prowadzić dla kogoś inwestycji, szczerze.
<laughs> Nie, nie, teraz powiem Ci, że zupełnie inaczej mi się pracuje, bo faktycznie swoim nazwiskiem podpisuję się pod tym, co robię i jeżeli daję klientowi słowo, to wiem, że ja tego słowa dotrzymam, a nie bazuję na tym, czy ktoś nade mną na pewno się wywiąże z tego zobowiązania, nie? Więc to jest zupełnie inna perspektywa i taka, którą zdecydowanie, w której ja się czuję lepiej.
Trzeba sobie też jasno powiedzieć, że odpowiedzialność jest o wiele większa, no bo zarządzamy tutaj projektem o bardzo dużym kapitale, gdzie bierzemy też odpowiedzialność za pieniądze naszych inwestorów, którzy nam zaufali. Niemniej jednak ja i tak czuję się o wiele bardziej spokojny tutaj, mając tą decyzyjność, mając wpływ na to, co się dzieje i planując działania w tym projekcie wiele kroków do przodu. Tak naprawdę działania są na cały projekt rozpisane, ale na bieżąco to aktualizujemy i staramy się wyprzedzać wszystkie projekty, a nie zarządzamy gaszą, gaszącymi pożarami, prawda? Więc ja i tak czuję mimo Mimo tej odpowiedzialności, czuję się o wiele spokojniejszy tutaj niż w sytuacji, kiedy prowadziłem dział sprzedaży, kiedy tam coś nie szło nie, nie tak jak należy na budowie, a ja, że tak powiem, odpowiadałem swoją twarzą i marką swojej firmy za to.
Jasne.
Mhm.
E, Okej, Kamil, powiedz jeszcze taką rzecz, bo też pośrednik przecież no, nie jest budowlańcem. Mhm. Tutaj wydaje mi się, że ty trzymasz te plany, to przejąłeś tą rolę. <laughs> Powiedz mi, jak ty sobie z tym radzisz no, na różnych płaszczyznach wiedzy, mentalnie, bo to jest też ogromne wyzwanie, nie?
Mhm. Zgadza się. No staram się cały czas w tym kierunku rozwijać. Ja zawsze się, od kiedy pracuję w nieruchomościach, interesowałem się tym budownictwem. Zawsze dużo obserwowałem, e, przez to, że brałem udział w bardzo wielu projektach deweloperskich, często od samego pomysłu, od działki, od projektu, no to pewną wiedzę nabyłem. E, natomiast no, nie jest to wiedza taka kompletna do tego, żeby zarządzać tego typu projektem. Natomiast no, mamy dobrą kadrę inżynierską, mamy doświadczonego kierownika budowy, z którym współpracujemy od lat, mamy projekt menadżera, który zarządza całą tą budową. Przy moim wsparciu no, realizowana jest nasza wizja, ale realizowana jest profesjonalnie przez y, odpowiednich inżynierów budownictwa, więc jestem spokojny o to, co tutaj się dzieje.
I to jest właśnie to, do czego zawsze namawiamy deweloperów, żeby przy współpracy ze swoimi działami sprzedaży, ze swoimi pośrednikami, którym oddają sprzedaż, tak naprawdę angażowali ich w te projekty trochę bardziej, bo im bardziej sprzedawca jakby będzie, będzie w głębi tego projektu, bardziej pozna jego specyfikę, to też łatwiej jest mu rozmawiać z klientami i finalnie sprzedawać.
Jak najbardziej. Ja chciałem jeszcze tylko dodać taką rzecz, że e, gdyby tak naprawdę deweloper miał się znać na wszystkim na budowie, no to tutaj jest masa zawodów. Geodeta, geolog, <laughs> geotechnik, <laughs> e, konstruktor, architekt. Tak naprawdę ważne jest to, żeby taką zdobyć ogólną wiedzę i otoczyć się zespołem, który daje gwarancję tego, że ta inwestycja będzie przeprowadzona bezpiecznie.
Mhm.
Widzę, że to robicie, sprzedaż zostawiliście sobie, nikomu innemu nie można...
<laughs> Nie oddaję, sprzedaży nie oddaję.
Tak, ale budowę wspieracie się sensownymi osobami, także bardzo, bardzo dobrze.
<laughs>
Sprzedaży nie oddajemy, powiem więcej, Roksana nie chce mi oddać sprzedaży i trochę mi jej brakuje, natomiast no, będąc ze sobą długo w biznesie, wiemy, że musimy się dzielić obowiązkami, a nie wchodzić sobie wzajemnie w kompetencje, więc to się, to się sprawdza.
Sprzedaż jest moja, nie oddam.
Jeszcze dodam odnośnie tych ekspertów, o których mówisz, no to jest bardzo ważne, żeby właśnie wiedzieć, czego wymagać od konkretnego specjalisty, a też te lata doświadczenia i lata bycia w branży no, wykształciły, zbudowały nam szeroką bazę kontaktów, więc Myślę, że mamy tutaj dobre grono ekspertów wokół nas.
I od tego też jest dewelopuj, jest klub dewelopera, więc jeżeli tylko czegoś nie wiemy, mamy wątpliwości, to mamy konkretną społeczność, konkretnych specjalistów, którzy dają nam wsparcie.
Tak.
Mhm.
Tak, przy okazji, jak już o klubie dewelopera, Kamil i Roksana w Krakowie poprowadzą właśnie klub. Jesteśmy, <laughs> akurat było wczoraj pierwsze spotkanie, my dajemy radę, także gdybyście chcieli podpytać coś o klub w Krakowie, to zgłaszajcie się do nich.
Zapraszamy.
Kochani, powiedzcie mi, co się musi zadziać w głowie pośrednika, żeby, żeby został deweloperem?
<laughs> To jest dobre pytanie. Przede wszystkim musi być decyzja. <laughs> Natomiast u nas to wyglądało w ten sposób, że najpierw Kamil miał marzenie i ciągnął do tego.
I have a dream.
Tak, ale to tak, jakoś tak mi się to wydawało mało realne i chyba nawet ja cię tak bardziej stopowałam, że okej, może kiedyś.
Pogadaj sobie, pogadaj.
<laughs> Dokładnie. Później gdzieś to się rozmyło, no te współprace z deweloperami się rozkręcały, więc my cały czas jakby w tym środowisku się obracaliśmy. I w pewnym momencie, no jak już przyszedł ten moment, że podjęliśmy decyzję, to w naszym przypadku było takie, że właśnie całe nasze środowisko, znajomi, branża, to tak z takim, nawet nie zaskoczeniem, tylko z takim yy, przypieczętowaniem tej naszej decyzji yy, dawali taki głos, no wreszcie, no w końcu Lipińscy podjęli tą decyzję. <laughs> Natomiast decyzja, przede wszystkim decyzja, bo mieliśmy, zanim kupiliśmy tą działkę i z nią wystartowaliśmy, to na początku dwa tysiące dwudziestego roku chcieliśmy wejść już wtedy w projekty, natomiast pandemia nas przestraszyła. I to faktycznie był taki moment, gdzie się wystopowaliśmy, wycofaliśmy. No i właśnie tak jak zwróciłeś uwagę, jak przyjeżdżaliśmy na szkolenie, to Kamil jeszcze był taki na zasadzie może kiedyś, może jeszcze nie teraz. A jak wyjeżdżaliśmy po trzech dniach, bo szkolenie trwa tylko trzy dni, no to już w tej głowie się poukładało, już w głowie y, zatrybiły nam różne mechanizmy i było wchodzimy w to.
To były bardzo długie trzy dni, tam się bardzo dużo działo, dużo wiedzy, dużo rozmów z ludźmi, no i to spowodowało, że no, zmieniają się pewne mechanizmy w
<laughs>
Mhm.
głowie.
Optyka się zmienia.
Ja jeszcze tak, żeby nie było tak wszystko super, hiper, fajnie, nie ma żadnych problemów, to ja pamiętam taki moment, że wróciliście ze szkolenia i dość szybko mieliście pierwszą działkę do współpracy i ten projekt gdzieś tam nie wyszedł i w sumie e, tak naprawdę moim zdaniem też ważne jest powiedzenie to, bo mi też wiele projektów nie wystartowało.
Tak.
U was akurat wspólnicy się wycofali, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast y, miałem taki na przykład przy drugim projekcie, że musiałem gdzieś tam pięćdziesiąt działek przerobić, y, przeanalizować, żeby w końcu znaleźć ten drugi projekt.
Mhm.
Także moi drodzy, wiedzcie też, że Oprócz tego wszystkiego, oprócz tej decyzji, też ważna jest niesamowicie cierpliwość. Kamil, zgodzisz się ze mną?
Zaparcie.
Zdecydowanie tak. Tak jak mówisz, pięćdziesiąt działek przeszukałeś. To jest kluczowe. Jak pięćdziesiąt działek nie spełnia naszych kryteriów, to szukamy następnych pięćdziesięciu i trzeba znaleźć tą, która się sprawdzi, bo tego nie zmienimy.
Z tego co wiem, to już kolejna działka jest zarezerwowana.
Kolejna działka jest kupiona.
Kupiona.
Kupiona, o!
Kupiona.
Kolejna działka jest kupiona, projekt jest w trakcie realizacji, trwają uzgodnienia też z gminą w zakresie rozbudowy drogi. Także no to jest też plan na ten rok.
Super. Moi drodzy, jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zapraszam Was do subskrypcji kanału Dewelopuj. Na pewno na tej kolejnej budowie też przy okazji jakby się pojawię i nagram, co tam się dzieje.
<laughs>
Serdecznie
Może wrócimy też
Zapraszamy.
zapraszamy.
na tą. Także śledźcie nas dalej. Zapraszam też na szkolenia Kam- Kamila i Roksany na dewelopuj właśnie zarządzania sprzedażą, jeżeli chcecie się poduczyć, i na moje szkolenia takie ogólne, jeżeli właśnie chcecie sobie złapać wszystko z pozycji menedżerskiej, od wyszukania działki, finansowanie, budowę, po rozliczenie całej inwestycji.
Jeżeli się zastanawiacie, czy warto zostać deweloperem, nie podjęliście decyzji, to jedźcie do Pawła na szkolenie.
Okej, dobra. Dzięki, cześć!
Cześć!